Dzień dobry, tu podcast Kairos. Z tej strony Piotr Augustyniak, obok mnie jest Marek Pospieszalski. Nagrywamy kolejny odcinek po dwutygodniowej przerwie, więc spróbujemy zrekompensować tę dłuższą niż zwykle nieobecność w eterze mocnym myśleniem i graniem. Dzisiaj o mistyce, odczuwaniu mistycznym, nie w kontekście ezoteryki, ale dojrzałego, intelektualnego, wrażliwego życia. Marku, proszę.
Mało jest chyba tak kontrowersyjnych pojęć w dwudziestowiecznej filozofii i refleksji nad światem jak pojęcie mistyki. I mało jest pojęć tak złożonych i niejednoznacznych ze względu na ogromną tradycję mistyczną różnych religii, różnych duchowości. Nie da się tego wszystkiego objąć w jednym odcinku podcastu, ale też nie taki cel sobie stawiamy w tym naszym głosie przeplatanym muzyką. Naszym celem nie jest wprowadzanie w historię filozofii czy w historię intelektualną świata. To dzieje się gdzieś pobocznie, ale to, co najważniejsze, to żeby inspirować do życia, myślenia, wrażliwości tu i teraz. I w tym kontekście chciałbym powiedzieć coś o aktualności mistyki. Również, a może przede wszystkim w tej przestrzeni, gdzie nie ma już za bardzo myślenia czy wiary przede wszystkim w Boga, czy praktykowania religii. Choć i tam to, o czym powiem, może być chyba inspirujące. Mistyka w wieku dwudziestym miała wielu wrogów wśród na przykład filozofów dialogu. Filozofia dialogu to taka filozofia, która powiada, że początkiem myślenia, wrażliwości i całym horyzontem naszego wrażliwego, czującego życia jest drugi człowiek. Jest inny, ale przede wszystkim w sensie drugiego człowieka i że to odpowiedzialność za drugiego jest tym, co nadaje naszej egzystencji autentyczność i pozwala na duchową przemianę człowieka. Ta refleksja dialogiczna, ona nie przepada za mistyką, dlatego że upatruje w mistyce coś takiego bardzo wsobnego. Kiedy człowiek zajmuje się własną duszą, własnym wnętrzem, szuka wewnątrz własnej egzystencji światła, boskiego światła i zdaniem filozofów dialogu mistyk jest, może być, bywa kimś, kto no w gruncie rzeczy jest jakąś taką wyższą formą egoisty narcystycznego, który zajmuje się swoim wnętrzem i bywa obojętny na świat, przede wszystkim na zło, które w tym świecie jest, na wołanie, krzyk drugiego człowieka o pomoc, o wsparcie, o zainteresowanie.
bezinteresowne. To jest bardzo mocny zarzut w stronę mistyki. Z drugiej strony mamy, bo pomijam tych wszystkich, którzy nic z tego nie rozumieją i po prostu wydrwiwają, ale z drugiej strony mamy takie głosy jak choćby André Malraux, francuski intelektualista, który wypowiedział takie słowa, że wiek dwudziesty pierwszy albo będzie mistyczny, albo go w ogóle nie będzie. No to zdanie wśród pewnych kręgów filozofów, filozofów religii, filozofów Boga tu w Krakowie i w ogóle w Polsce zrobiło duże wrażenie, pobudziło do refleksji, wzbudziło też wiele polemiki, ale ta wrażliwość, która w tych słowach dochodzi do głosu, wydaje mi się bardzo nośna i wydaje mi się, że to zdanie w dużym stopniu broni się, pod warunkiem, że tę mistykę będziemy odpowiednio rozumieli. Wydaje mi się, że ten czas, w którym żyjemy, jest w dużym stopniu na poziomie jakichś takich ideałów. Jest on rzeczywiście zwrócony ku innemu. To, co napędza dzisiaj wrażliwość społeczną, to przede wszystkim kwestia inności, inkluzywnego traktowania inności, gościnności, o której mówi wielu filozofów, czyli to się odbywa w przestrzeni relacji międzyludzkich. I tutaj można powiedzieć, że to jest jakiś triumf filozofii dialogu. Jakkolwiek oczywiście mamy całe masy ludzkie i cały ogrom energii, która gdzieś skupia się w kapitalizmie, turbokapitalizmie, która człowieka traktuje jako zasób i mamy tam wręcz coś przeciwnego niż to, o czym mówi filozofia dialogu, to mimo tego właśnie ta pogłębiona wrażliwość idzie ku trosce, odpowiedzialności za innego. Z drugiej strony myślę, że wszyscy widzimy, zdajemy sobie z tego sprawę, że samo solidaryzowanie się z innym, rozumianym jako drugi człowiek, nie jest w stanie chyba uratować naszego świata. To jest wrażliwość młodych ludzi, którzy wyraźnie czują, że żyją w świecie, który pozbawia ich nie tylko relacji międzyludzkich, odziera z nich albo je spłyca, ale że też pozbawia ich kontaktu i zakorzenienia w bycie, albo powiedzmy sobie w naturze, którą możemy rozumieć jako przyroda, jako świat istot żywych.
i martwych, które nas otaczają, które są tą materią, z której jesteśmy ukształtowani. A więc troska o innego, która jest postulowana przez filozofię dialogu, jest niezwykle istotna. Z drugiej strony ona o tyle wymaga pogłębienia, że trzeba obszar tego innego również włączyć inne istoty czujące, ale też planetę, też jej klimat, to wszystko, co naszym egoistycznym działaniem dewastujemy. Oczywiście można powiedzieć, że troska o, o planetę to jest element odpowiedzialności za innych, ale myślę, że wielu z nas czuje to inaczej, że to jest coś istotnego samo w sobie. I broniłbym tezy, że żeby skomunikować się, żeby objąć jakąś swoją wrażliwością i zaangażowaniem naturę jako taką, to doskonałą drogą do tego jest właśnie myślenie mistyczne i mistyczna wrażliwość. Wydaje mi się, że w tym sensie Malraux ma rację, że tylko odczuwanie mistyczne jest w stanie uratować nasz świat. Nie tylko, nie tylko dialogiczna odpowiedzialność za innego, za innych, ale odczuwanie mistyczne, które pokazuje nam, że jesteśmy częścią jakiejś tajemniczej, być może boskiej całości, jedności świata, która niekoniecznie, i to podkreślmy od razu, niekoniecznie, a nawet nie powinna chyba kojarzyć się z Bogiem, Bogiem osobowym. Bóg osobowy, ten tradycji judeo-chrześcijańskiej, jak wiecie, jest odpowiedzialny za, współodpowiedzialny, bądźmy uczciwi, za dewastację świata, którą jako ludzie Zachodu zainicjowaliśmy i za którą odpowiadamy najbardziej my. Ale to właśnie ta idea Boga, w którą uwierzyliśmy, który nam dał zielone światło do ekspansji, do czynienia sobie ziemi poddaną. Tak mówi Księga Rodzaju, że Bóg to powiedział do ludzi. Ten Bóg, ta idea Boga jest właśnie dla nas tym usprawiedliwieniem tego, co robimy. Mamy prawo, bo jesteśmy zwieńczeniem stworzenia. Mamy prawo w związku z tym wszystko czynić sobie poddanym. A czynienie sobie poddanym to nic innego niż pacyfikacja, eksterminacja, wykorzystanie, uprzedmiotowienie. Nie mam wątpliwości, że ta tradycja wiary w Boga osobowego, ona jest za to odpowiedzialna. Jest, tak jak powiedziałem, tym, co sobie wymyśliliśmy jako ludzkość, żeby usprawiedliwić własną żarłoczność, ekspansywność, egoizm, brutalność. Przed tym oczywiście broni nas Filozofia dialogu, ale na poziomie relacji z innymi. Ta tradycja wiary w osobowego Boga judeo-chrześcijańskiego, ona oczywiście ma swoje wątki mistyczne. One są różnorakie. Ograniczę się do tradycji chrześcijańskiej. W niej są dwa rodzaje, zasadniczo dwa rodzaje mistyki. Mówi się z jednej strony o mistyce oblubieńczej, z drugiej strony o mistyce filozoficznej. I to jest dla nas bardzo ważne określenie. Kiedy ja mówię mistyka, mam na myśli wyłącznie tę drugą, mistykę filozoficzną. To tylko mistyka filozoficzna uratuje nasz świat. W każdym bądź razie tylko ona dzisiaj się broni i jest potrzebna i pozostaje aktualna. Ona jest w chrześcijaństwie obecna, jest też obecna na pewno w tradycji żydowskiej, ale ona swoje korzenie ma w myśleniu greckim, które wychodzi od Platona, a poprzez Platona jeszcze od presokratyków. Ona wchodzi, ta tradycja idąca od starożytności, od archaicznych myślicieli, takich jak Heraklit czy Parmenides. Ona wchodzi poprzez Platona w tradycję chrześcijańską, staje się jej częścią, ale tak naprawdę nie integruje się do końca z tym myśleniem o Bogu jako osobie, która pozwala nam, a nawet poleca, czynić sobie ziemię poddaną. O tej mistyce za chwilę, to będzie to najważniejsze, co chcę powiedzieć. Z drugiej strony jest mistyka oblubieńcza. Co to jest? To jest opisywanie relacji z Bogiem osobowym w duchu tej starotestamentalnej księgi, która się nazywa Pieśnią nad pieśniami, która jest erotyczną przypowieścią o oblubienicy i oblubieńcu, którzy poszukują się, rozstają, przeżywają seksualne uniesienia, miłosne wzloty, tęsknotę, rozpacz. To jest piękna opowieść o miłości, z tym, że w tradycji religijnej, judeo-chrześcijańskiej jest ona rozpatrywana jako metafora, przypowieść o relacji pomiędzy duszą człowieka, oblubienicą, a Bogiem, boskim oblubieńcem. Jest więc ona, dusza, czyli ludzkie indywiduum, i on, osobowy Bóg. I mistyka miałaby być ta oblubieńcza mistyka, którą znajdziemy u Teresy z Avila i wielu, wielu innych największych mistyków chrześcijaństwa. Ona miałaby być opisem właśnie w kategoriach oblubieńczych głębokiej relacji zjednoczenia człowieka i Boga. To jest tak jak zjednoczenie miłosne, tak jak w małżeństwie, kiedy zakochani, a może w ogóle po prostu w relacji pomiędzy dwójką ludzi, tutaj jest to kobieta i mężczyzna, można sobie to również w konfiguracji homoseksualnej wyobrazić, kiedy dwoje ludzi traci z pola widzenia wszystko inne, dlatego że jest owładnięta tym ukochanym obiektem. Tego rodzaju mistyka słusznie poddana jest oskarżeniom ze strony właśnie takiej perspektywy dialogicznej, że to jest takie bardzo wsobne, bardzo nastawione na siebie, na pielęgnowanie swoich stanów wewnętrznych, rozmyślanie i zapadanie się w emocjonalność taką bardzo intensywną, w jakimś sensie kwietystyczną, bo to wycofuje mistyka ze świata. To jest wielkie zajmowanie się sobą i swoim obsesyjnie halucynowanym Bogiem. Taka perspektywa mistyczna, ona rzeczywiście alienuje człowieka i czyni w jakimś sensie w praktyce obojętnym na ból świata, na wołanie innego, na jęki umierającej planety. To jest kwestia tylko mojego zbawienia, ewentualnie być może mojego cierpienia za zbawienie również innych, ale to jest wszystko bardzo w gruncie rzeczy infantylne i bardzo narcystyczne. Tego rodzaju mistyka w moim przekonaniu nie ma przyszłości. Ona zresztą pada, poddaje się łatwo myśleniu psychoanalitycznemu, które dużo wie o ludzkiej seksualności, wie też o tym, że ta seksualność jakoś niespełniona, niewyrażona, że ona może zastępczo wyrażać się w jakichś takich, no w gruncie rzeczy histerycznych stanach mistycznych. To nie ma przyszłości. Swoją drogą, może kiedyś o tym więcej uda mi się powiedzieć. Natomiast chciałbym, stawiając tutaj kropkę w temacie mistyki oblubieńczej, chciałbym podkreślić, że to nie jest jedyny sposób przeżywania i wyrażania mistycznego doświadczenia. Że jest również mistyka filozoficzna, której pochodzenie już wyjaśniłem, której takim zwieńczeniem w tradycji chrześcijańskiej Zachodu jest mistrz Eckhart, ale to jest też wielu neoplatońskich ojców Kościoła Wschodniego. Tutaj Pseudo-Dionizy Areopagita jest bardzo istotny i wielu, wielu, wielu innych. Ale rzeczywiście to średniowiecze, późne średniowiecze, przełom trzynastego czternastego wieku z mistrzem Eckhartem i i całą, można powiedzieć, szkołą mistyki, którą on zapoczątkowuje, jest tutaj niezwykle istotna. To potem zresztą ma ciąg dalszy w teozofii Jakuba Böhme, czy w filozofii dziewiętnastego wieku Schellinga, Schopenhauera, Heideggera, ale również Derridy i wielu, wielu innych. Czym jest ta mistyka filozoficzna? Ona nie traktuje Boga jako osobowy byt, z którym ja chcę się związać i być przez niego wybrany i zapaść się w nim i w swoich emocjach nim się zaspokoić. Tak jak para zakochanych, którzy nie widzą świata poza sobą. Bóg w tej tradycji jest, jeśli tak mogę powiedzieć, dekonstruowany i zostaje przezwyciężony w ten sposób, że jego pojęcie, pojęcie Boga zostaje zastąpione bezimienną boskością. Mistrz Eckhart mówi, że choćby było tysiąc osób w Bogu, tysiąc boskich osób, jak wiadomo, są trzy w chrześcijaństwie. To myślenie mistyczne i to odczuwanie mistyczne musiałoby się wszystkich ich pozbyć, żeby dotrzeć do prawdy. Mamy niewyrażalną boskość, która nie jest ani tym, ani tamtym, nie jest żadną rzeczą, do której można się przywiązać, nie jest żadną osobą, dla której można stracić głowę. To jest nagi byt, a zarazem nic, o którym mówiłem ostatnio. To jest ten całokształt, całokształt, tajemniczy całokształt istnienia, który jest dla nas niedosiężny, bo jest ogromem, a jednocześnie my jesteśmy jego małą cząstką i jego głębia gdzieś również w nas się otwiera, ale tam, gdzie my przebijemy się poprzez własne ego i wstąpimy głębiej w otchłań bycia niż to, co jest podstawą naszego indywidualnego bytu. Zapadanie się w głąb, ekstatyczne wydobywanie się z siebie, aby odkryć boskość, która jest wszechjednością. To jest ten kierunek mistyki filozoficznej, o którym na przykład Heidegger powiedział, że największej mistyce przypada największa ostrość i głębia myślenia, a świadectwem tego jest mistrz Eckhart.
Heidegger się tym inspiruje, pisząc o byciu i jego zapomnieniu. Ale tak jak powiedziałem, wielu, wielu innych filozofów dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku się tym inspiruje. Również Jacques Derrida, o którym powiedziałem. Ale ja chciałbym spuentować to rozważanie takim przekonaniem, że właśnie ten sposób myślenia o tym, co jest ostateczne i fundamentalne, o transcendencji, czyli o tym, co przekracza nasz indywidualny byt, właśnie w kategoriach jednego niewyrażalnego bytu czy bycia, czy nic, które nas ogarnia, to jest nowy sposób przekraczający możliwości i ograniczenia filozofii dialogu na zakorzenienie się w świecie, na odkrycie podmiotowości przyrody, na odkrycie podmiotowości innych istot, na odkrycie tego, że my nie jesteśmy uprawnieni do tego, żeby panować w sensie dowolnego rozporządzania i pacyfikacji, ale jesteśmy cząstką tego samego przepływu, tej samej boskości. Jeżeli cokolwiek jest przed nami jako zadanie, to żeby powściągnąć siebie, aby tego wszystkiego w jakimś amoku żarłoczności, ale też pewnie przerażenia egzystencjalnego, czyli chęci przedłużania swojego życia w nieskończoność, żeby tego wszystkiego nie zawłaszczać i nie destruować. A więc wiek dwudziesty pierwszy albo będzie mistyczny, albo, albo go w ogóle nie będzie. Tak rozumiem tę tezę Marlowa. Wszyscy, którzy uważają, że należy sprowadzić nasze życie wyłącznie do troski o innego, do odpowiedzialności antywykluczeniowej i antydyskryminacyjnej. Ci wszyscy myślę, że choć robią coś niezwykle istotnego, to kiedy zamykają się na ten poszerzony horyzont czucia świata, w jakiś sposób pozostaną w swoim działaniu tragiczni, niespełnieni. To jest moja teza na koniec, może w przyszłości ją rozwinę. Potrzebujemy odczuwania mistycznego, w którym nie chodzi o religię i nie chodzi o Boga, który jest również perspektywą dla ateistów, dla wszelkiej maści rewolucjonistów i aktywistów społecznych. Oni również tutaj mają dla siebie perspektywę. Być może, że tylko w tym obszarze są w stanie być bardziej skuteczni, choć tak naprawdę nie o skuteczność tutaj chodzi, tylko o umiejętność, i to już ostatnie słowo, Gelassenheit, czyli uwolnienia się od siebie, wolności, przyzwolenia na byt, na nic, na wszechświat, który nas przekracza w każdym jego aspekcie przyzwolenia, pobłogosławienia bezbożnego, a z drugiej strony na pozostawienie samych siebie jako tych obsesyjnie wierzących we własną misję, czy to będzie misja dewastowania, czy ratowania. To jest to kręcenie się wokół ego, wokół siebie i to jest niestety zawsze przeciwskuteczne, jeśli chodzi o prawdziwą troskę o świat.